Która wy jesteście klasa? Pierwsza B. Czy ja mam wam coś do oddania? Poza straconym czasem to tylko rozprawki, pani profesor. Pierwsza B, pierwsza B. O, mam. To super, ale niesprawdzone. To może teraz pani sprawdzi? Teraz to jest lekcja, a sprawdzić to ja mogę, czy ty masz wiedzę. Ja nie zabrałam, ale może koleżanka ma. Agata! No co? Dobrze wiesz, że ja czegoś takiego nie mam. Pani profesor, a na kiedy by pani sprawdziła? Aż tak się wam spieszy, żeby dostać te jedynki. Lepiej dostać jedynki niż je stracić. <laughs> Jak chcesz, to zaraz dostaniesz dwie. Nie dziękuję, mam swoje. Dyżurny? Tak. Możesz mi powiedzieć, gdzie jest kreda? A to jest pytanie na ocenę? To może idź po kredę do sekretariatu. Nie mogę. A niby czemu? Bo jak jeszcze raz go nie będzie na polskim, to ma nieklasyfikację. A kto ci tak powiedział? No pani. Która? Pani. Od czego? No, od polskiego. Ty nie masz słuchać pani od polskiego, tylko mnie. Przecież ona nas uczy polskiego. Ona to nas uczy cierpliwości.